Kręgosłup szyjny ma 7 kręgów. Te kręgi są po kolei w tamtych materiałach omówione bardzo starannie. On się wiąże, zapamiętajcie, 3 hasła związane z kręgosłupem szyjnym. Niesprawiedliwość, komunikacja i czujność. On reaguje wtedy, kiedy uważam, że dzieją się jakieś niesprawiedliwe rzeczy i uwaga, na przykład jak się węzły chłonne powiększą na szyi, bierzemy symbolikę kręgosłupa szyjnego i symbolikę węzłów chłonnych. Czuję się niesprawiedliwie atakowana. Jestem bezsilna w tej sytuacji. To są powiększone węzły chłonne. Pamiętajcie też, że kręgosłup szyjny łączy naszą głowę z resztą ciała, więc <clears throat> to też może być konflikt związany pomiędzy tym, co robimy, a tym, co robimy, a tym, co myślimy. Myślę co innego, robię co innego. A? Są tacy ludzie? Czas? Jasne, nie mało. Mhm. No i oczywiście ukłon, ugięcie szyi, tak? Czyli na ogół ten ukłon, ugięcie szyi w geście poczucia, że to jest niesprawiedliwe. To jest to zakucie w dyby. No. Przy kręgosłupie szyjnym warto też rozważyć, czy nie ma tam takiego konieczności uległości, ale w takim intelektualnym kontekście, bardziej intelektualnym, co by trochę różniło tę część kręgosłupa od kolana. Kobieta 32 lata, ból kręgosłupa szyjnego i ona boi się o to, że mąż porwie dziecko. Rozwiedli się, ale mąż cały czas próbuje walczyć o dziecko i tam się odgraża, że porwie dziecko. I uważa, że to jest bardzo niesprawiedliwe i na dodatek musi być stale czujna, tak? Oczy i uszy dookoła głowy, czy na pewno ktoś nie uknął czegoś, żeby to dziecko porwać. Ta gotowość, ten program gdzieś też został zainstalowany w projekcie celu. Tata źle traktował mamę, teść źle traktował mamę, a ojciec nie stawał w jej obronie. Tutaj też mąż nie stawał w jej obronie, tylko też stanął po stronie swojej matki i się rozwiedli. Tutaj też było bardzo dużo niesprawiedliwości związanej z tym, że ojciec pracował u swojego ojca, dziadek był bogaty, ale synowi dawał tylko coś w rodzaju kieszonkowego, a nie solidne wynagrodzenie.
Więc jest ten rodzaj niesprawiedliwości gdzieś w projekcie celu, który sprawia, że ta dziewczyna jest szczególnie wrażliwa na niesprawiedliwość, która się pojawia w życiu. Ale też ta szczególna wrażliwość sprawia, że co robimy? Przyciągamy do siebie takie sytuacje, <clears throat> gdzie będziemy stale się z tą niesprawiedliwością konfrontować. <clears throat> Więc to jest błędne koło. I tak naprawdę wystarczy raz dobrze się zmierzyć ze swoimi emocjami w jednej najbardziej bolesnej relacji, żeby ten program raz na zawsze wyrzucić ze swego życia.